Witajcie kochani na kanale Kiermasz Smaków. Dziś przygotujemy sobie takie oto pyszne krokiety z pieczarkami z ciasta takiego jak na kopytka. Zapraszam do przygotowania. Najpierw przygotujemy farsz do naszych krokietów. Potrzebna nam jest jedna cebula, którą pokroimy w drobną kostkę i około pół kilograma pieczarek, które będą pokrojone w plasterki. Ja już tutaj sobie przygotowałam i zaraz będziemy to wszystko przesmażać. Cebulę przesmażamy na oleju. Gdy cebulka nam się zeszkli, dodamy tutaj pokrojone nasze pieczarki. Gdy cebula nam się lekko zeszkliła, dokładamy nasze pieczarki i smażymy razem do miękkości pieczarek. Pieczarki mamy już podsmażone. Dokładamy tutaj łyżkę śmietany. Ja mam śmietanę 36%. Może być ewentualnie łyżka serka mascarpone. Łyżeczkę lubczyku, suszonego lubczyku łyżeczkę. No nawet dwie możemy wsypać. Pół łyżeczki czarnego pieprzu i odrobinę soli do smaku. Wszystko razem mieszamy i odstawiamy do wystudzenia. W tym czasie, gdy nasze pieczarki stygną, my przygotujemy sobie ciasto na krokiety. Będą to krokiety z ciasta jak na kopytka, więc mamy tutaj około kilograma ugotowanych i ostudzonych ziemniaków. Praską do ziemniaków je jeszcze tak troszkę pougniatamy. Wyrównujemy nasze ziemniaki mniej więcej, żeby było równo w garnku. Robimy sobie takie na 4, przedzielamy i 1/4 odkładamy tutaj z boku. A w to miejsce, które nam powstało, wsypujemy skrobię ziemniaczaną i 2 łyżki mąki pszennej. Takie czubate łyżki mąki pszennej. I jedno jajko wbijamy.
Wszystko zagniatamy na jednolite ciasto. Gdy nasze pieczarki przestygły, dosypujemy do nich jeszcze starty żółty ser. I jaki kto lubi, ja tutaj wykorzystam akurat ser Grana Padano. Ma on troszeczkę ostrzejszy smak, ale można dodać właściwie jaki kto lubi ser. Dodamy sobie 3 łyżki sera, a może nawet już resztę wsypę, to będą 4 łyżki sera. Wszystko razem mieszamy i tak przygotowanym farszem będziemy nadziewać nasze krokiety. Z naszego ciasta wyrobionego bierzemy sobie taką sporą porcyjkę, formujemy kulkę taką podłużną i rozgniatamy to. Na środek układamy porcję naszego farszu pieczarkowego. Też tak po środku wzdłuż. I zlepiamy. Zlepiamy z każdej strony i formujemy taki podłużny krokiecik. Odkładamy na deskę opruszoną mąką. I tak postępujemy z całym farszem i ciastem. Przygotowane krokiety będziemy teraz obtaczać w jajku i w bułce tartej i wrzucać na rozgrzany olej. Obsmażać z każdej strony na rumiany kolor. I teraz każdy krokiecik obtaczamy w jajku i w bułce tartej. Tak prezentują się nasze gotowe krokiety. Po usmażeniu proszę włożyć jeszcze do piekarnika i zapiec około 5 minut w 180 stopniach, aby mieć pewność, że na pewno w środku są dopieczone. Możemy je podawać z różnymi ulubionymi sosami. U mnie dzisiaj jest wersja z ketchupem. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę, wciśnij subskrypcję, dzwoneczek, a wtedy na pewno żaden film Cię już nie ominie. Na dzisiaj serdecznie dziękuję, życzę smacznego i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!